Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w strefie sponsorskiej na BNP Paribas Dwa Brzegi, która równocześnie jest strefą relaksu. To właśnie tutaj swój czas wolny można poświęcić na lekturę Głosu Dwubrzeża, czyli naszego oficjalnego magazynu. Ze mną dzisiaj Marcin Radomski, naczelny. Cześć i powiedz, co ciekawego w dzisiejszym wydaniu.
Cześć, dzisiaj relacja ze spotkania z Janem P. Matuszyńskim oraz wywiad z parą, która kocha kino, ale też postanowiła wziąć ślub podczas festiwalu.
Oprócz tego, że najlepsze seanse polecamy w Głosie Dwubrzeża, zdamy się też na rekomendację Marcina. Co dzisiaj ciekawego na festiwalu?
Szczególnie polecam dokument Miriam from Poland o ortodoksyjnej Żydówce, którą możecie znać z Instagrama, a później Descent, czyli film o przepracowywaniu traumy poprzez nurkowanie w lodowatej wodzie.
A po filmie spotkanie tutaj niedaleko w Cafe Bursztynowa o 15:45 zapraszamy na filmoterapię z sensem. W spotkaniu udział wezmą Grażyna Torbicka, czyli dyrektor artystyczna BNP Paribas Dwa Brzegi, Joanna Olekrzyk, redaktorka naczelna miesięczników Zwierciadło i Sens, Kasia Miller, psycholożka oraz dziennikarka Martyna Harland. A co wieczorem?
A wieczorem wyjątkowe filmy Tony'ego Gatliffa i dokument Belushi o znanym amerykańskim aktorze.
Wszystko to dzisiaj na BNP Paribas Dwa Brzegi. BNP Paribas to też festiwal sztuki. Na najciekawsze wydarzenia artystyczne zapraszają m.in. Kokpit, Galeria Klimaty w Męćmierzu i Muzeum Nadwiślańskie w Kazimierzu Dolnym. A ja zapraszam do śledzenia nas na profilach społecznościowych.